Galácticos, tak określano najdroższe nabytki Realu Madryt podczas pierwszej prezydentury Florentino Péreza. Królewscy szastali kasą, bijąc transferowe rekordy. Jak to się przełożyło na wyniki zespołu? Zapraszam na film i życzę miłego oglądania. Pod względem sportowym lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące miały dla Realu słodko-gorzki smak. Los Blancos dwa razy wygrali Ligę Mistrzów, ale nie radzili sobie na krajowym podwórku, zajmując w analizowanym okresie odpowiednio czwarte, drugie i piąte miejsce. Ubiegający się o reelekcję prezydent Realu Lorenzo Sanz w kampanii podkreślał znaczenie sukcesów w Europie, bagatelizując przy tym niepowodzenia w Primera División. Myślał, że dzięki dominacji na starym kontynencie kolejną kadencję ma w kieszeni. Nieco mniej optymistycznie na sytuację Realu patrzył kontrkandydat Sanza Florentino Pérez. Ten z kolei w swoim programie wyborczym skupił się na finansach klubu, które nie były w dobrym stanie, delikatnie rzecz ujmując. Pérez był w tamtym czasie jednym z najbogatszych ludzi w Hiszpanii. Działał w branży budowlanej, przeżywającej prawdziwy boom na Półwyspie Iberyjskim. Obietnica restrukturyzacji klubu była jednym z głównych punktów jego programu, ale nie jedynym. Pérez obiecał sprowadzić na Santiago Bernabéu Luísa Figo z Barcelony, uznawanego za jednego z najlepszych piłkarzy świata. W lecie dwutysięcznego agent Luísa Figo zawarł wstępną umowę z Pérezem, w myśl której Figo miał przejść do Realu, jeśli Pérez wygra wybory na prezydenta klubu zaplanowane na szesnastego lipca. Portugalczyk miał w kontrakcie z Barceloną zapisaną klauzulę wykupu wynoszącą równowartość sześćdziesięciu milionów euro. Tak więc Pérez tylko czekał, aby ją aktywować. Ponadto do przejścia do Realu Luísa Figo namawiał Paulo Futre. Oczywiście nie był to przypadek, a część sprytnego planu Florentino Péreza. Początkowo Figo zaprzeczał, że coś się dzieje w temacie transferu do Madrytu, jednak nie dało się tego dłużej trzymać w tajemnicy. Pérez ostatecznie pokonał w wyborach prezydenckich Sanza różnicą nieco ponad trzech tysięcy głosów, a Figo został zaprezentowany jako gracz królewskich dwudziestego czwartego lipca. W ten sposób Portugalczyk pobił transferowy rekord świata i zapoczątkował erę Galácticos w Realu. Jego debiutancki sezon w Madrycie był znakomity. Zanotował dziewięć bramek i osiemnaście asyst w lidze, kończąc czteroletnie oczekiwanie Los Blancos na tytuł. Jak się można było spodziewać, nie został ciepło przywitany podczas swojej pierwszej wizyty na Camp Nou w koszulce Realu. W tamtym czasie znacząco poprawiła się też kondycja finansowa klubu dzięki sprzedaży starego ośrodka treningowego pod deweloperkę za prawie pięćset milionów euro, co miało miejsce w maju dwa tysiące pierwszego.
W ten sposób Florentino Pérez pozyskał pieniądze na kolejne inwestycje i kolejny galaktyczny transfer. W lecie dwa tysiące pierwszego do królewskich za równowartość siedemdziesięciu siedmiu milionów euro dołączył Zinedine Zidane, dzięki któremu Real znów pobił rekord globu. Pérez wspominał, że pracę nad tym transferem rozpoczął już rok wcześniej, podczas gali UEFA w Monako, gdy napisał Zidanowi na serwetce, czy chce przejść do Realu. Francuz odpisał, że tak. Zizou stanowił część strategii prezydenta Realu nazywanej Zidanes y Pavones. Opierała się ona na sprowadzaniu do klubu gwiazd światowego formatu i wdrażaniu ich do zespołu razem z najzdolniejszymi wychowankami akademii. Los Blancos z Figo i Zidanem w lidze okazali się lepsi od Barcelony, ale cóż z tego, jak nad nimi skończyła Valencia i Deportivo La Coruña. Przegrali też z Super Depor finał Copa del Rey. Niepowodzenia na krajowym podwórku powetowali sobie w Lidze Mistrzów. W półfinale spotkali się z Barceloną. Zidane i McManaman zdobyli bramki na Camp Nou, a Real wygrał dwa do zera. Ekipa Del Bosque nie roztrwoniła przewagi u siebie, dzięki czemu mogła wystąpić w trzecim finale Champions League na przestrzeni pięciu lat. Bohaterem spotkania z Bayerem Leverkusen rozgrywanego na Hampden Park w Glasgow był Zinedine Zidane, który cudownym wolejem pokonał golkipera niemieckiej drużyny. Bramka ta, zdobyta jeszcze w pierwszej połowie, zapewniła królewskim dziewiąty triumf w najbardziej prestiżowych rozgrywkach klubowych na kontynencie. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. Figo i Zidane nie wystarczali Perezowi, bo ten postawił sobie za cel sprowadzać supergwiazdę co sezon. W lecie dwa tysiące drugiego wybór padł na Ronaldo. Brazylijczyk dopiero co wygrał mundial, a przy okazji został też królem strzelców. Był to bardzo ryzykowny ruch, przeprowadzony w ostatnim dniu okienka transferowego. Ronaldo kosztował czterdzieści pięć milionów euro, a sen z powiek kibicom Los Blancos spędzała historia jego kontuzji. Nie dziwi więc fakt, że piłkarz długo dochodził do formy po mistrzostwach świata. Ostatecznie zadebiutował dopiero szóstego października dwa tysiące drugiego roku w meczu z Alavés, w którym zapisał dublet, a na dobre rozkręcił się w drugiej części sezonu, zdobywając gola za golem. Real został mistrzem, a Ronaldo wicekrólem strzelców. Latem dwa tysiące trzeciego pojawiły się pierwsze zgrzyty w erze Galácticos. Część piłkarzy była niezadowolona ze swojej roli w zespole. Narastały plotki, że gracze pozyskani za dziesiątki milionów euro są nietykalni, a reszta jest traktowana jak zawodnicy drugiej kategorii. We wspomnianym okresie odszedł też trener Vicente del Bosque, którego relacje ze sternikiem Realu w poprzednich dwunastu miesiącach znacznie się pogorszyły. Perez chciał mieć na stanowisku szkoleniowca kogoś bardziej nowoczesnego niż Del Bosque, mający wizerunek wujka z wesela. Zarówno jemu, jak i Fernando Hierro nie przedłużono kontraktów, przez co obaj pożegnali się z Realem zaraz po zdobyciu tytułu. Odszedł też Claude Makelele do Chelsea, po tym jak w Madrycie odmówiono mu podwyżki. Perez nie widział w odejściu Francuza wielkiego problemu, tak je komentując. Nie będziemy za nim tęsknić. Nie potrafi kierować grą i rzadko podaje piłkę dalej niż na trzy metry. Lukę po Makelele miał wypełnić David Beckham. Anglik przyszedł do ekipy z Madrytu za trzydzieści pięć milionów euro, stając się czwartym kosztownym nabytkiem w erze Galácticos. Spice Boy na swoją prezentację przyciągnął blisko pięciuset dziennikarzy, a kibice z całego świata rzucili się na koszulki z nazwiskiem Beckham, co pokazywało, że trzydzieści pięć milionów euro wydane na Anglika szybko się zwróci. Miejsce Del Bosque zajął nowoczesny, zdaniem Pereza, Carlos Queiroz, dotychczasowy asystent trenera w Manchesterze United. Portugalczyk upchnął Becksa w środku pomocy, a ten zanotował świetne wejście do drużyny. Strzelił bramkę w debiucie w Primera División przeciwko Betisowi, a we wszystkich możliwych rozgrywkach w sezonie dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery zaliczył siedem goli i siedemnaście asyst. Nie najgorzej, jednak jak się spojrzy na sprawę nieco szerzej, to było widać, że pojawienie się Anglika zaburzyło w zespole równowagę między atakiem a obroną. Brakowało kogoś takiego jak sprzedany do Chelsea Makelele. Real nie wygrał nic w dwa tysiące czwartym roku. W lidze zanotował fatalną końcówkę, przegrywając pięć ostatnich meczów i kończąc na czwartym miejscu. W Pucharze Króla natomiast niespodziewanie przegrał finał z Realem Saragossa, a dopełnieniem mizerii sezonu dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery było odpadnięcie z Monaco w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, w czym duży udział miał Fernando Morientes, wypchnięty z Madrytu do klubu z księstwa. Queiroz zupełnie nie radził sobie z szatnią pełną piłkarzy o wielkim ego. Nic więc dziwnego, że wyleciał z posady po tak słabym sezonie. Perez tak skomentował jego pobyt na Santiago Bernabéu.
Nie popełniliśmy błędu, nie przedłużając kontraktu z Del Bosque, ale popełniliśmy błąd, zatrudniając Queiroza. Perez nie wyciągnął żadnych wniosków z fatalnych rozgrywek dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery. Tym razem sprowadził Michaela Owena, który wytrzymał w Madrycie zaledwie rok. Anglik grał dużo, ale często nie był starterem, przegrywając konkurencję z Raulem i Ronaldo. Dlatego w lecie dwa tysiące piątego odszedł do Newcastle. Real po raz kolejny nic nie wygrał. Perez w sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć zwolnił dwóch trenerów, a sezon dokończył Vanderlei Luxemburgo. Powoli era Galácticos chyliła się ku upadkowi, a samo określenie zaczynało mieć negatywny wydźwięk. Media zarzucały sternikowi Realu, że za bardzo koncentruje się na marketingu i zarabianiu pieniędzy kosztem wyniku sportowego. Królewscy byli w sporym kryzysie. Realowi coraz bardziej zaczynała odjeżdżać Barcelona, prowadzona przez Franka Rijkaarda. W lecie dwa tysiące piątego Perez znów zaszalał na rynku transferowym, sprowadzając Robinho z Santosu, ale nie przyniosło to znaczącej poprawy wyników. Przez to był sfrustrowany, aż w końcu dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące szóstego roku podał się do dymisji. Czarę goryczy przelały trzy bolesne porażki w krótkim odstępie czasu. Najpierw z Realem Saragossa w Copa del Rey, później z Arsenalem na Santiago Bernabéu w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, a kilka dni później z Majorką w lidze. Gdy Perez oficjalnie ogłosił swoje odejście, powiedział: Real Madryt potrzebuje zmiany. Może rozpuściłem zawodników. W tym sensie to ja jestem winny. Odejście Pereza zakończyło erę pierwszych Galácticos. Pierwszych dlatego, bo Florentino Perez wrócił na stołek prezydenta Realu w dwa tysiące dziewiątym roku i znów klub zaczął szastać kasą, robiąc wielomilionowe transfery. Wtedy nastała druga era Galácticos. Swoją funkcję w Realu Florentino sprawuje do dziś. I na tym koniec podsumowania ery pierwszych Galácticos w Realu Madryt. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.